Cześć, jestem Jay, kolejny odcinek W W E N X T Shortcut, tym razem z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ech, Lesiu, ach, Lesiu, Lesiu. Lesiu to powinien pójść do lasu, bo nie nadaje się do wrestlingu. Słyszeliście wy jego <laughs> promo? Gość powiedział, że on nie potrzebuje waszych komentarzy i że on sobie poradzi bez ich, w ogóle jest królem, panem, no chyba cię coś. <laughs> Ja nie wiem, jak można być jego fanem, gdy gość pierdoli same głupoty, mówi, że mnie pokona, gdy każdy wie, że walkę na Royal Rumble wygram ja i to jakieś dwadzieścia do zera, mimo że na karcie jest osiem czy tam dziesięć walk. Po prostu nie chcę was jakoś mocno przekonywać, ale pomyślcie, czy chcecie być w klubie przegranych, czy w klubie zwycięzców. Zapraszam, Team J. No więc co, łapka w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam też na mój kanał, bo wleciał vlog z P T W Underground dwa, relacja. No a tymczasem na szybko omówienie zeszłotygodniowych wyników. L A Knight wyzwał Graysona Wallera, z czego wynikła walka Graysona Wallera z Dexterem, którą wygrał. Następnie Creed Brothers pokonała Josh Briggsa i Brooksena Jensena. Walka Dante Chena z Guru Rajem skończyła się w no conteście. Ivy Nile pokonała Kylie Rae. Malik Blade i Andries Enow pokonali Legado del Fantasma. Dakota Kai pokonała Yulisa Leon. No i Walter pokonał Rodricka Stronga. Od teraz nie Walter, a Gunther czy Garter. Louis wie, co to jest. Jeszcze, żebym nie musiał później mówić, to Imperium będzie w przyszłym tygodniu walczyć z Diamond Mine, czyli Rodrickiem Strongiem i The Creed Brothers. No i Cora Jade będzie walczyć z Raquel Gonzalez. No więc możemy już przejść do tego tygodniówki. Tygodniówkę otworzyło M S K, które walczyło z Jacket Time. Ogólnie przed walką pomyślałem, że w sumie spoko byłoby dać Jacket wina, ale po chwili przypomniałem sobie, że M S K jakiś miesiąc temu byli jeszcze mistrzami, więc na pewno nie przegrają i tak oto wygrali po blockbusterze, aka wyższym salcie. Jakby co, ich następna walka jest z Malikiem Andrisem. Promo Santosa Escobara. Ogólnie było to jedno z lepszych prom, ale te zakończenie było takie, no, mogło być lepsze. Ogólnie Santos miał problem do Breakkera, że jest zbyt wa-, faworyzowany i że nie zasługuje na bycie czempionem. To Bron wszedł do ringu i powiedział, że skoro jest takim koksem, to niech z nim s-, teraz zawalczy. Na to Santos opuścił ring, po czym Bron został zaatakowany przez Legado, który z łatwością oczywiście odparł. I uwaga, uwaga, mocny szoker, za tydzień będzie walka Legado kontra Bron. Napięcie narasta, uwaga, uwaga, z Ciampą. No, mocny szoker, czekamy na walkę. A tymczasem walka Solo Sikoa z Bo w No D Q False Count Anywhere meczu. Walka mega fajna, było to oczywiście wszystko, czyli drabiny, krzesła, kije, śmietniki, bo jak żeby inaczej, no i stoły. No i właśnie to było akcją kończącą, a dokładnie skok Sikoa z trzeciej liny na stół ustawiony poza ringiem, na którym leżał Bo, no i przypięcie go do trzech. To zapewne koniec tej rywalizacji, ale jak chodzi o te krótsze rywalizacje, to myślę, że dałbym tu dziewięć na dziesięć, bo rywalizacja mega fajna.
Duke Hudson pokonał Guru Rajiego. No walka nudna jak Raw standardom ery. Po walce do ringu wbiegł Dante Chen, atakując Duke'a. Oczywiście za tydzień zapewne zobaczymy ich walkę. Następnie walka teamowa kobiet. Kylie Rae, Indi Hartwell i Persia Pirotta kontra Toxic Attraction. Z ciekawszych rzeczy to Kylie zrobiła Suicide Dive na C Toxic w połowie walki. Potem Toxic udało się odzyskać prowadzenie i mocno dominowali Indi w ringu. Po tym, gdy odciągnęli Pirotę, przez co Indi nie mogła się zmienić, Kai wpadła w furię, zrobiła superkicka na Mandy i zabrała jej kij baseballowy, po czym wyrzuciła ją na backstage. W tym samym czasie w ringu Dolly nieudanie zrollupowała Pirotę, która następnie skontrowała facebusterem i wygrała walkę. Do czego to dąży? No do straty tytułów przez Toxic Attraction. Lecimy dalej. Grizzled Young Veterans kontra Andrew Chase i Bodhi Hayward. Sama walka była ok, zakończyła się wygraną G I F po double knee busterze na Bodhim, po tym, gdy wyrzucili Chase'a z ringu. Po walce Von Wagner, tak ten od Kayoriego, wbił do ringu i rozwalił całe G I F i uwaga, tego nikt się nie spodziewał, byli w totalnym szoku, okazało się, że Robert Stone jest jego menadżerem. Mega chciałbym, żeby G I F zdobyli w końcu te tytuły, naprawdę oni robią super robotę, odkąd ja oglądam N X T, a jeszcze nie mieli pasów, no W W E, proszę. Io Shirai pokonała Tiffany Stratton, no i main event Cameron Grimes kontra Tony D'Angelo. Panowie dali dobre show. Stawką walki był title shot na Carmelo Hayesa na Wednesday. Jak to się czyta, nie wiem. <laughs> Walka ogólnie była fajna, zakończenie mega, bo gdy Grimes przygotował się do To The Moon, to on chciał uciec, ale poza ringiem czekał na niego Pete Dunne, uwaga, on żyje, z kijem, co przekonało do Tony'ego do, do powrotu do ringu, gdzie od razu dostał cave in, co pozwoliło Grimesowi na wygraną. Niestety, ale nie skończyliśmy tym tygodniówki, bo w ringu pojawił się Hayes, Williams i Oli J. Hmm. Jak ktoś chce szybką charakterystykę, to po prostu ma duże cyce. No i zaczęła śpiewać. Hmm, w cudzysłowie oczywiście. Tak. Ja pierdolę. No więc co? Mówił do was Jay, jeżeli wam się podobał, łapka w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam do pisania Team J. Pamiętajcie, nie bądźcie przegranym, bądźcie wygranym, tak jak ja. Yy, widzimy się w chyba piątek, bo tam Lesiu powiedział, że ma dla mnie jakąś niespodziankę, więc przyjdę. Mój do was Jay, zapraszam też na mój kanał. Pa, pa.